Kilka długich miesięcy kibice sportowi w całej Polsce czekali na rozpoczęcie nowego sezonu pierwszej polskiej ligi futsalu. Zaglądamy na Podlasie. Rafał Szlaga, witam serdecznie. Uderzyć na bramkę. Rozpoczyna grę od własnej bramki Kacper Sasiak. Teraz uderzenie głową. Obecny w dzisiejszej kadrze meczowej Jagiellonii. Haraburda. Dobrze panuje nad futsalówką, nie boi się gry 1 na 1. Kolejna akcja Jagiellonii teraz! Gdyby lepiej przymierzył w tej sytuacji Dzienis. Bardzo wysoko podszedł teraz z numerem 13 Mateusz Nery. Walczą o piłkę zawodnicy z Gdańska pod własną bramkę. Jeszcze Lisiczenko, jeszcze okazja, Makal! Gol! Mateusz Nery! Jeżeli dobrze udało mi się tam dojrzeć w polu karnym. Wrócę jeszcze do wcześniejszej myśli, jeżeli chodzi o południe, to tutaj w kontekście awansu często wymienia się drużyny Ruchu Chorzów. Neri, teraz jeszcze podanie Haraburda i gol! 2-0. Jesteśmy pod drugą bramką. Próba strzału w wykonaniu Daniela Cholika. Dzienis rozpoczyna kontratak. Dzienis w pole karne! Gdzie jest piłka? Jeszcze Domitka! Gol! Haraburda! 3-0. Jagiellonia prowadzi już w tym spotkaniu. Wydawało się, że jakimś cudem Sasiak jeszcze zdołał chronić swój zespół. Starał się uderzyć na bramkę Chojlik, ale został zablokowany. Kontratak Jagiellonii. Uderzenie i gol! 4-0! Prowadzą już w tej sytuacji Białostoczanie. Skiepko wpisuje się na listę strzelców. Znowu spróbują pewnie tego motywu gry z lotnym bramkarzem gdańszczanie. Teraz kapitalnie przedarł się prawą flanką. W stronę Ruciński, ostry kąt. Uderzył na bramkę Nery, rozpoczyna kontratak Nery, indywidualnie Nery i świetna interwencja Sasiaka, poczekał do końca. Mogą od pierwszych minut tego starcia liczyć na gorący doping swoich kibiców a gospodarzy. Uderzenie z dystansu, ależ złożył się do tego strzału. Szybki kontratak Jagiellonii. Strzał Dzienisa obroniony przez Konkola. Teraz kapitalnie złożył się do tego strzału z numerem 14 Grzegorz Makal. I mamy już 5-0 w Białymstoku. Gerle odważnie poradził sobie z rosłym zawodnikiem Jagiellonii, ale tutaj warunki fizyczne po stronie gracza z Białegostoku. Konkol odważnie wychodzi z bramki.
3 na 2 ruszają Gdańszczanie, okazja i mamy gola dla AZS-u w tym meczu. Świetnie wyszedł z bramki Konkol. Dosyć podobne fryzury Kajewskiego i Haraburdy. Haraburda jednak nieco wyższy od swojego kolegi z drużyny. Raz uderzenie z prawej flanki, szczęście próbował Skiepko. Jeszcze okazja, łapienie z Haraburda, poprzeczka ratuje AZS. Jeszcze Kajewski obok bramki posyła futsalówkę. Bezpośredni awans do futsalowej elity. Teraz jednak uderzenie z własnej połowy, pomylił się o centymetry Haraburda. Lisniczenko, Neri, Neri! Jeszcze dobitka i gol! Lisniczenko! Po raz drugi trafia do siatki w tym meczu. Asysta Nerego. Zbyt mocno zagrana ta piłka w pole karne. Przez Gdańszczan wychodzi z bramki Kozaczenko, Kozaczenko, Kozaczenko! Poprzeczka! Ratuje teraz gości. Skiepko. Skiepko, rykoszet, gol! 7-1 w Białymstoku. Jeszcze dograna piłka w pole karne. Jeszcze walczy o piłkę Kajewski, ale słyszymy syrenę, która kończy te zawody w spotkaniu pierwszej kolejki Polskiej Ligi Futsalu w Grupie Północnej. Jagiellonia Białystok pokonuje Uniwersytet Gdański aż 7-1. Dwukrotnie na listę strzelców wpisał się Lisniczenko. Do siatki trafił również Haraburda oraz jeden z tych Canarinhos, którzy w tym sezonie mają pomóc popularnej Jadze wrócić do futsalowej elity, czyli Neri. Pierwszy ważny krok, malutki krok w kierunku powrotu do najwyższej klasy rozgrywkowej podopieczni Aleksandra Kołesnikowa i Karola Domalewskiego zrobili właśnie dzisiaj.